Określ liczbę rozwiązań równania ze względu na parametr m. Podpunkt A. Tutaj już od razu przeniosę wyrażenia z x-ami na lewo, czyli 2x odjąć mx równa się 6, x za nawias, czyli 2 odjąć mx równa się 6. To, co jest przy x, oznaczam jako a, to, co jest po drugiej stronie, oznaczam jako b. No i teraz jest jedno rozwiązanie, jeżeli a jest różne od zera, czyli 2 odjąć m różne od zera, to znaczy, że m jest różne od 2. Brak rozwiązań, jeżeli a jest równe 0 i b różne od 0, czyli w tym przypadku 2 minus m równe 0 i 6 różne od 0, czyli m jest równe 0 i to jest tutaj tożsamość, bo 6 jest różne od 0, czyli m należy do rzeczywistych, co daje mi w tym przypadku m równe 0. I tutaj oczywiście m równe 2 jest. No i ponieważ mam sytuację m różne od 2 i m równe 2, innej możliwości już nie ma, czyli sytuacja, że w tym przypadku będzie nieskończenie wiele rozwiązań, nie zachodzi. Czyli mam tak, jedno rozwiązanie dla m różnego od 2 i brak rozwiązań, 0 rozwiązań dla m równego 2. Podpunkt B. I też już od razu przeniosę, czyli mx dodać 3x równa się m odjąć 2, x za nawias. No i jedno rozwiązanie w przypadku, gdy m plus 3 jest różne od 0, czyli m różne od minus 3, 0 rozwiązań, czyli brak rozwiązań. W przypadku, gdy a jest równe 0 i b jest różne od zera, czyli m jest równe minus 3 i m jest różne od 2, co oznacza, że m jest równe minus 3. No tutaj ewentualnie, gdyby to jeszcze dokładniej ktoś chciał mieć wyjaśnione, to m równe minus 3 i m różne od 2 daje części wspólnej m równe minus 3. I też tutaj nie ma już innej możliwości, bo jest albo m jest równe 3, albo m różne od minus 3, czyli znowu w tym przypadku sytuacja, że mam nieskończenie wiele rozwiązań nie zachodzi. Podpunkt C. W podpunkcie C już mam uporządkowane, czyli wyłączony x za nawias. To jest A, to jest B. Czyli jedno rozwiązanie w przypadku, gdy A jest różne od zera, czyli m jest różne od minus 1. Brak rozwiązań w przypadku, gdy A jest równe 0 i B jest różne od zera. Czyli tutaj mam m równe minus 1 i m kwadrat różne od 1, czyli m różne od 1 i m różne od minus 1. No to teraz tak, to żeby to znowu graficznie, m jest równe minus 1 i równocześnie jest różne, czyli tutaj nie ma takiego m i nieskończenie wiele rozwiązań wtedy, gdy a jest równe 0 i b jest równe 0, czyli gdy m jest równe 1 i patrząc na to wyżej, m jest równe 1 lub m jest równe minus 1. Czyli znowu, gdybym to chciał graficznie na osi liczbowej, to jest minus 1, to gdy a jest równe 0 i 1 lub minus 1, gdy b. Czyli z tego wynika, że m jest równe minus 1. Czyli w podpunkcie C jedno rozwiązanie, gdy m jest różne od minus 1 i nieskończenie wiele rozwiązań, gdy m jest równe minus 1.
Podpunkt D to jest A, to jest B, czyli znowu rozwiązanie, jedno rozwiązanie, jeżeli A jest różne od zera, czyli 1 minus 2m różne od zera, czyli m różne od 1 drugiej. 0 rozwiązań, gdy 1 minus 2m jest równe 0 i m kwadrat minus 1 czwarta jest różne od zera, czyli m równe 1 druga i m kwadrat różne od 1 czwartej, czyli m różne od 1 drugiej i m różne od minus 1 drugiej. No to jak widać, mam tutaj napisane, że jest równe 1 druga, z drugiej strony ma być różne od minus 1 drugiej, czyli nie ma takiego m, czyli nie będzie tutaj w ogóle takiej sytuacji, że mam 0 rozwiązań i nieskończenie wiele rozwiązań. To jest 1 minus 2m równa się 0 i m kwadrat minus 1 czwarta równa się 0. Z tego mam 1 drugą i z tego mam 1 drugą lub minus 1 drugą, co oznacza, że m jest równe 1 druga. Czyli dla m równego 1 druga jest nieskończenie wiele rozwiązań. Podpunkt E. Jedno rozwiązanie, gdy a jest równe 0, jest różne od 0 oczywiście, czyli m kwadrat różne od 1, to znaczy, że m jest różne od 1 i m jest różne od minus 1. Czyli w takim przypadku, gdy m jest różne od 1, różne od minus 1, no ewentualnie mogę napisać tak, m należy do rzeczywistych z wyłączeniem minus 1, 1. Wtedy mam jedno rozwiązanie. 0 rozwiązań, gdy a jest równe 0 i <clears throat> b, czyli m kwadrat plus m jest różne od 0. M kwadrat równe 1, czyli m równe 1 lub m równe minus 1. Tutaj m wyłączę przed nawias.
A to oznacza, że m jest różne od 0 i m jest różne od minus 1. Czyli tak, z pierwszego przypadku mam 1, minus 1 lub 1, a z drugiego mam m jest różny od minus 1, m jest różny od 0. No i jak mam do wyznaczenia część wspólną, to tutaj częścią wspólną jest m równe 1. I to jest brak rozwiązań. 0 rozwiązań dla m równego 1. Nieskończenie wiele rozwiązań, gdy a jest równe 0 i b jest równe 0, czyli m równe 1 lub m równe minus 1. I patrząc na to, co wyżej tutaj, jak miałem różne od 0, to różne od 0, różne od minus 1, czyli tutaj jest m równe 0 lub m równe minus 1. Czyli z pierwszego jest minus 1 i 1 równe tyle, a z drugiego jest 0 albo minus 1, czyli część wspólna to jest m równe minus 1. Czyli w przypadku m równe minus 1 mam nieskończenie wiele rozwiązań. I ostatni podpunkt F. A różne od 0, czyli tutaj znowu przypadek jedno rozwiązanie, m kwadrat plus 2m różne od 0, m przed nawias, czyli m różne od 0 i m plus 2 różne od 0, czyli m różne od minus 2. Jedno rozwiązanie. 0 rozwiązań, gdy a jest równe 0 i b jest różne od 0. M przed nawias, czyli m równe 0 lub m równe minus 2. M kwadrat różne od 4, czyli m różne od 2 i m różne od minus 2. No, najlepiej może znowu faktycznie graficznie, czyli minus 2 i 0 równe minus 2 równe 0, a tutaj jest różne od minus 2 i różne od 2, co oznacza, że m jest równe 0. To jest część wspólna, czyli dla m równego 0 jest 0 rozwiązań. No i teraz przypadek, gdy jest nieskończenie wiele rozwiązań, to a jest równe 0 i b jest równe 0.
Czyli m jest równe 0 lub m jest równe minus 2 i m jest równe 2 lub m jest równe minus 2. No i w pierwszym przypadku mam 0, minus 2, a w drugim jest minus 2 i 2. Część wspólna to jest m równe minus 2. Czyli jeżeli m będzie różne od 0 i różne od minus 2, to jest jedno rozwiązanie. Jeżeli będzie m równe 0, to nie mam rozwiązań, jest 0 rozwiązań. Jeżeli m jest równe minus 2, to wtedy jest nieskończenie wiele rozwiązań.